Cześć, ja jestem jdabrowski i witam was po raz kolejny w beyound.
Przestań, Aiden, przez ciebie mam kłopoty. Uspokój się.
Dobra, prze przepraszam, już, już nie będę, już...
On zastąpi doktora Matthewsa i będzie się tobą opiekował.
Kto? Kto?
Wydaje się miły.
Nie no, doktor Matthews był, był najlepszy.
Bardzo chcę cię poznać.
Ej, doktor Matthews był najlepszy, on odebrał mnie z imprezy urodzinowej.
Śmiało idź. Czekam tu na ciebie.
I słuchaj, słuchaj no panienko. Bardzo mi się nie podoba to, że zmieniliście doktora Matthewsa na jakiegoś doktora New Vegas. Dobra, spadam stąd na razie. Sami sobie znajdziecie.
Jodie, on na ciebie czeka.
A wali mnie to, wali mnie to. Widzowie na mnie czekają, trzeba Minecraft nagrywać, ej. Okej. W takim razie... Cześć, doktor Matthews.
Cześć, Jodie.
Ej.
Śmiało.
Ej, przecież... Przecież to, to jest doktor... Nie, to nie jest doktor Matthews. Ej, dobra, tego gościa lubię, właśnie o niego ja myślę...
Nazywam się Nathan.
A, to jest Nathan, nie doktor Matthews.
Nathan Dawkins. Pomyślałem sobie, że byłoby bardzo dobrze, gdybyśmy nieco lepiej się poznali.
No, byłoby miło, jak będziemy ze sobą współpracować.
Oczywiście, jeśli będziesz miała na to ochotę.
Eee, nie, dobra, idę nagrywać Minecrafta. Nie, nie mogę. Bardzo mi się... O, zobaczmy jakieś osiągnięcia tutaj widzimy. O, uniwersytety się kończyło. M- mądry pan jest, widzę. Nie, nie będę jeszcze się... O, zobaczmy jakie książki czyta. Alicja w Krainie Czarów? Nie.
Niezbyt ciekawe książki.
To nie jest Alicja w Krainie Czarów.
Wielu jeszcze nie przeczytałem.
Okej.
A jak ty?
Okay. Jan.
Lubisz czytać?
A, czy lubię czytać? <laughs> No, lubię czytać w sumie. Czemu on czyta o mózgach? Ej, jeśli chcesz mi wywiercić mózg i zrobić transplantację serca czy coś tego typu albo mózgu, to ja stąd spadam. Na razie. Nie będę dawał się testować jakiemuś... No, a dobra, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść. Gra nie chce, żebym wchodził tak wcześnie. A to co masz?
To jest zdjęcie paranormalnego zjawiska, które badałem.
Mhm.
Ten stół przesunął się o pięć milimetrów w ciągu trzech dni.
O.
Sam z siebie.
No popatrz.
Przyspieszyliśmy to nagranie, żeby móc zobaczyć ten ruch. Ciekawe, co?
Czyli macie chodzący stół. <laughs> Zarąbiste, nie, nie ma to jak chodzący stół. Na przykład można ten chodzący stół wykorzystać do jakichś szpiegostw, że podłączasz kamerę pod ten stół i ten stół w parę godzin przesunie się o pięć milimetrów i jest spoko.
Możesz usiąść, jeśli chcesz.
Jeszcze tutaj, o, kulka, co to jest? Hmm. Hmm, to się obkręca.
Podoba ci się?
Nie. Słabe jest.
Możesz ją sobie wziąć.
O, ile ja znam takich ludzi, co mówią, możesz ją sobie wziąć, a później, ej, sorry, sorry man, you must pay for this. Mhm. We Włoszech, we, we, we Włoszech tacy gają z takimi kwiatami. Naj, najpierw ci dają, a później biegną za tobą i każą ci płacić. Ja już taki znam.
O, chyba nie jest zadowolony z tego, co robimy. On wie, że nie tak łatwo my się nie damy. Słyszysz to? N- Nathan? Słyszysz to, Nathan? Tak łatwo ci się nie dam, kurczę. Myślisz, że jestem zwykłą dziewczynką, ale ja nie jestem zwykłą dziewczynką. W każdej chwili mogę wezwać Aida, Aidana. Aidan ro, ro, a co to jest? Ona na mnie czeka? Patrzcie, jak ucieszona. Pewnie sobie się, ja, ja bigosik sobie przygotuję w domu. Jak upiekę bigos, cała rodzina będzie wesoła. Ty jeszcze, kobieto, nie wiesz, że ja mam supermoce, które pozwolą mi... Dobra, w takim razie usiądźmy.
Jodie, moja praca to badanie
On to nagrywa? Co?
różnych dziwnych zjawisk.
Mhm.
Próbuję je wyjaśniać.
No. Pies, nie chrap.
Jak to, co przydarza się tobie.
Jak? Pies chrapiący?
Prawda, Jodie?
A. Jodie. No, może, nie wiem, nie znam jeszcze ciebie.
Mama mówiła, że masz niewidzialnego przyjaciela.
No, czy, czy on taki niewidzialny? Krzysztof Krawczyk. Kurczę, nie, nie to kliknąłem.
Czy on towarzyszy ci od dawna?
Bo ja wiem, <laughs> nie wiem, ty.
Od urodzenia?
No skąd ja mam to wiedzieć? No nie wiem, nie wiem, nie, nic nie wiem.
Czy to jest duch?
To kurczę Bolek.
Albo dusza kogoś, kto już umarł?
Co on taki uczepliwy? Nie no, Krzysztof Krawczyk dalej żyje. Nie.
Może go narysujesz?
No? Nie, nie będę rysował, no co ty, nie, nie mam talentu artystycznego.
A mógłby coś zrobić?
O, myślę, że mógłby. W takim razie zróbmy, pokażmy mu, że Aidan to nie jest jakaś zabawka i na przykład potrafi mu włączyć monitor. Taki szybki format dysku C, jakby pan nie, panu nie działa jakaś gra, to ja mogę w każdej chwili panu rozrąbać cały komputer.
Ty mówisz mu, co ma zrobić, a on to robi?
Ja? Nie. On robi co chce.
Nikt nie może powiedzieć Aidenowi, co ma robić.
No właśnie.
Jest jak lew w klatce.
No.
Jesteśmy razem. Nie może odejść. To bardzo go denerwuje.
Wystarczy otworzyć klatkę, dziewczyno.
To nie moja wina. Też chcę, żeby sobie poszedł. Czasami to się go bardzo boję.
Mhm.
Czy on ci to zrobił?
O kurczaczki, no to nas poranił troszeczkę.
To były potwory.
O, co? Ja pieprzę, Aidan, potwory, Krzysztof Krawczyk, już nie wiem, czego mam się bać w tej grze. Zaraz się okaże, że ona jeszcze jest chłopakiem.
C I A. No nieźle. <laughs> A włącz jakąś muzykę. Ej. Ej, Steven. Nie wiem, jak on miał na imię. On miał chyba Aidan? Clayton, to, to był Clay, Clayton.
Twój pokój.
O!
Twój dom na najbliższe trzy lata.
No.
Szkolenie zaczynasz o piątej rano.
Ale a, a gdzie jest korona księżniczki? Gdzie są moje zabawki wszystkie z tamtego laboratorium? Gdzie jest moje wygodne łóżko? Różowe łóżko, gdzie są różowe ściany? Jeju. Okej, biegniemy, biegniemy. Hej, co tu, tu robisz? Udajesz małpę czy co?
Dajesz, Holmes, tempo!
Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Do góry. O, pięknie, pięknie, biegniemy dalej, dalej. Ej, nie, nie patrz mi na tyłek. Co za zboczuchy. Pierwszy raz widzę kobietę w wojsku? Dobra. I po... O, o, dobra, i, i biegniemy. I hop, hop, dajesz. Hop, jedna rączka, druga rączka.
Mocny chwyt! Musisz balansować dalej ciałem! Ruchy!
Dam radę, dam radę, dam radę. Dam radę, dam radę. Prawie jak w Tibii, tylko że w Tibii nie, nie można było... Kurczaki, no jak to robić? Nie wiem, co mam klikać nawet. Nie dali mi tutoriala. Jednak tutoriale są pomocne. Oni <laughs> mi nie... O, takie lubię rzeczy, że mi podpowiadają, co mam klikać. Dobra. Robimy sobie jedno w bok i teraz hop, hop, hop. No prawie, prawie dobrze. Jeszcze dasz radę. Hop, hop. No. Daj, daj, daj. Daj, daj, daj. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, dajesz. Dajesz, dajesz, dajesz. Kręć tyłeczkiem, kręć tyłeczkiem, jakbyś była, kurde, na Hawajach.
Dobrze, Holmes!
Pięknie. Jestem gotów na wszelkie walki. Powiedzcie mi tylko, co mam zrobić. Okej, śledź ruch Jody, a następnie go dokończ. Uuu. Pięknie. Musimy zrobić teraz taki, taką blokadę. Okej. No kurczę, ci, ja już wiem, co mam robić. Niech mi już nie pokazują tych tipsów. Chipsów. I w dół. Pięknie. I teraz możemy go bić? No nieźle. Dobrze. A. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz to powtórzymy.
Dobrze.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Jestem gotów to powtórzyć. Po. Po. Tak. Pięknie. I w prawo. I w dół. I w bok. No, no, no. I, i co? O, jakby z nas dumny. Pięknie. Się zmachałem troszeczkę. Ja, a mówili, chodź na W F, chodź na W F. O, wreszcie jak, jakieś normalne. Okej. Do, dobrze. Pojąłem, o co chodzi. Boże, skradamy się golem. My precious, my precious. Uciekamy stąd. Gdzie, gdzie jest wyjście, gdzie jest wyjście? Dobra, nie, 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 nie. Grajmy według zasad. Chowamy się za osłoną. I buf. I jeprz. Przejęliśmy piłkę, przejęliśmy piłkę. I teraz tak jak w rugby, tak jak w rugby, tak jak w rugby, dajesz. I teraz je.
Gdzie ty kurwa leziesz? Za osłonę!
Janek, nie, nie. No i przytrzymać X. O, dobrze nam poszło. A teraz jak tam pójść? Dobrze, dobrze. Ominęliśmy pierwszą bazę i teraz biegniemy, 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 biegniemy. Jest! Jesteśmy za linią wroga i teraz przyłożenie rugby dwadzieścia punktów. Dziękuję.
Żenada.
I powinieneś jak cheer, cheer, cheerleaderka dopingować, ziomek. To, że jesteś łysy, nie oznacza, że jesteś twardy. Zawsze mógłbyś mi tam pomachać tymi szarpłotami. Dobra. Spokojnie. Przytrzymaj, przytrzymaj, a, przytrzymać trzeba, dobra.
Osłona!
Nie krzycz, nie krzycz.
Wracaj za osłonę!
Nie krzycz tak, bo się jeszcze przeziębisz. Gardełko ci pęknie. O, nauczyłem się. Hop. I strzelamy do drugiego od razu. Pięknie, pięknie, pięknie. Okej, tam widzę wroga. Przytrzymanie, przytrzymanie X. Hop. I teraz. Hop. Wychylamy się i boom. I skaczemy. I spokojnie. Wow, jaka niespodzianka! I teraz teścik. Najgorsze co może być. W prawo. N K równa się jeden K. Kurczę, skąd ja to wszystko wiem? Ja dopiero pierwszy raz gram. Jakby tak na fizyce było, że dostajecie padę na fizyce i musicie tylko przyciskać dobre klawisze. To by było łatwe. Ona ma ułatwiony poziom fizyki, patrzcie.
Świetnie, Jodie.
O, dzięki.
Nowe zadanie.
Mhm.
Masz rozwalić te beczki.
Okej. Co wam beczki zrobiły? Rozumiem ludzi, ale nie beczki. Biedne beczki. Nie dość, że nie mają życia, nie mogą się odezwać i sprzeciwić, to jeszcze są tak po prostu miotane na boki. Jak kamienie. Nie, nie, nie. To walniemy tak z boku. I buf. I patrzcie, pięć naraz. Jak domino. I buf.
Dobrze. Tak trzymaj.
To nam nieźle poszło. Zdaliśmy za pierwszym razem. O, to lubię, lubię walczyć. Jesteś gotowy? Jesteś gotowy, łysy?
Buf! Daj, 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 daj. Buf! Buf! Zły kierunek, jak zły? Jeszcze raz, dobra, spokojnie. Spokojnie, skoncentruj się. Oj, jemu już krew cieknie. Pef. Pięknie, tak właśnie ma być. Ma mu krew cieknąć, ma umrzeć od tych ciosów. Dobrze, i w lewo. I w lewo. I, i dokończamy, i dokończamy go. Łapiemy za... O, mamy pistolet. He. Udało nam się pięknie. I teraz... E, to jest łatwe. I w dół. Biegniemy dalej. Niczym z Ewą Chodakowską. Dobrze, i teraz tyłeczkiem, tyłeczkiem, spokojnie, spokojnie. Ładny tyłeczek. Teraz spokojnie. Jak za starych, dawnych lat. Tempo, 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 tempo. Biegnij, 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 biegnij. Jejku. Co oni skaczą mi, każą mi przez drewno skakać. W Minecrafcie mógłbym pociąć to drewno i stworzyć sobie miecz, ale tutaj muszę je przeskoczyć. Przecież to marnotrawstwo. Dobrze. Lewo, lewo.
Ruchy, rekrucie!
Ojejku, tego nie miałem.
Nie jesteś na niedzielnym spacerku!
A, mo a może tak niektórzy spędzają niedzielne spacerki, że się wspinają po ścianach. Nie można tak lekce lekceważyć ludzi. No ty dajesz w górę. Lewy przycisk, dajesz. Pra prawy przycisk. Pięknie, pięknie, pięknie. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę i będziesz... Naciskam, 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 naciskam. Dobrze. I w dół, i w dół skaczemy. Oj, kolejna bitwa. R dwa. Spokojnie rozstawiamy stop. Robię szpagat. Boże, wiem co ona czuła przez chwilę. Dobrze, że nie zrobiłem większego szpagatu, bo nie mam warunków tu. Muszę złączyć te dwie kropki. Złączyć te dwie kropki. Okej, spokojnie. I teraz, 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 przytrzymaj, przytrzymaj, przytrzymaj. Jest, pięknie! Zrobiliśmy jej masaż uda. Hm, bardzo fajnie. Ten Aidan to ma fajną pracę. Ta gra, ta gra z czasem staje się coraz lepsza. I w prawo. I w lewo. Okej. Ja chyba zdejmę słuchawki. O.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Gimme. Kurczę, źle. Dobrze złapałem, dobrze, dobrze. X, X, X-em teraz, X-em teraz, X-em teraz, X-em dajesz, dajesz więcej X-a, dobrze.
Hmm.
Odklepał w matę, pięknie.
Nieźle.
Jeszcze nas pochwalił Clayton. Jak nas Clayton chwali, to... To jest bardzo dobrze. Ojejku. Ale... się zmęczyłem. Biedna Jodie. Ale wiem co czuję, wiem co czuje prawdziwy wojskowy. Każdy człowiek powinien to, to zagrać. Już, już nie powinni odwołać służbę wojskową, obowiązkową i powinni dać tą grę każdemu do zagrania. O tak. O. Będzie nas łysy nadzorował. Ojejku. Wszyscy strażnicy, oni mają karabiny i musimy zdobyć tylko flagę. Dobrze, tak jak nas uczyli. Spokojnie wychyl się. Przytrzymaj X i biegnij, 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 biegnij. On nie widzi. Pięknie. O kurde, na, na, nadchodzi. Użyj Aidena, żeby odwrócić. Okej. Odwrócimy uwagę. I on teraz... Ej, co to, co to za beczka? Ta beczka, w tej beczce może chować się mój przeciwnik. I teraz spokojnie. Wychyl się. I teraz ob obezwładnij go. Okej, zapaszkę, zapaszkę i go wywr... Co? <laughs> Nie, ja nie, nie, nie chciałbym być obiektem treningowym takiej dziewczyny. Dawaj, przejdź tam, przejdź tam. Nikt cię nie widzi, nikt cię nie widzi. Jesteś jak ninja. Tylko że taki ładniejszy ninja. Witam ciebie. Fajny masz karabin, zabiorę ci go. Czemu nie mogę po prostu zabrać karabinu i wszystkich powystrzelać? Tylko muszę się wbawić w jakieś podchody. Okej. Hop, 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 hop. Pięknie, pięknie, pięknie. Jesteś mój, kochasiu. Puf, mam cię. Dobra, teraz za osłonę. <gasps> Nie, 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 co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? Dobrze, że mnie nie widział. Dobrze, że on jest ślepy chyba. Ojcie, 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 spokojnie. Uży, używamy Aiden. Aiden coś może zrobić? Aiden, ty głupi jesteś chyba. No nie. Spokojnie, spokojnie, dziewczyno. Teraz. No ty... Kurczę, ty jesteś biedny, bo ty drugi raz oberwiesz w twarz. On sobie się, no nie, znowu powtarzamy, drugi raz mnie będzie biła.
No kurwa. No nie, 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 nie odzywaj się, proszę, nie krzycz tam. O, okej. Dobra, obezwładniamy go, obezwładniamy go. Hop. Jest nasz. Jest nasz, jest nasz. O lol, tu jest drabina. Możemy złamać system? <laughs> Lol. Ale faza. Nie wiedziałem, że można tak łatwo złamać system i po prostu przejść obok zamiast... I teraz spokojnie, spokojnie, jak ninja, jak żabka, jak żabka. Okej, boom. Tamtych typek na dole wcale tego by nie zobaczył, wcale by tego nie usłyszał. No zeskocz. No. Okej, i boom. I pięknie zeskok. I mamy flagę.
Nieźle, Jodie. Ale w normalnych warunkach byłoby po tobie.
Nie, nie będę tego powtarzał drugi raz, proszę. Czy piąty raz, kurde, powtarzać bud...
W normalnych warunkach nie zdążyłbyś nawet otworzyć tej aroganckiej gęby.
<laughs>
Gratulacje, panno Holmes. Udało się. Witamy w agencji.
Dziękuję.
Tak, Jodie. Witamy w agencji.
No i udało ci się, Jodie.